W dzisiejszym odcinku będę otwierała Littlest Pet Shop Spragnione Zwierzaki. Oto taką właśnie puszkę. O, i tu będzie takie zwierzątko Pet Shop. Ok, to otwieramy. I tu są takie saszetki. W środku były dwie saszetki i taka karteczka. Ok, to otwieramy pierwszą saszetkę. W środku w saszetce była taka herbatka z łyżką. Taka jakby opaska z taką tutaj brzoskwinią i jakby łopatką. Ok, teraz otwieramy drugą saszetkę. Tu będzie chyba zwierzątko. A w środku w saszetce była taka żabka, która jest ogólnie w filiżance. Tak wygląda. I tu są jeszcze ogólnie dodatki. O. I teraz ubiorę swojego pet shopa. I tak wygląda właśnie mój pet shop ubrany w swój strój. O. I ze swoją filiżanką. Jak się Wam podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. To pa!